Cześć, z tej strony Michał Kanclerz, wasz trener z internetu. Dzisiaj odcinek, który będzie wstępem do praktycznych materiałów o ćwiczeniach. Tylko potrzebuję trochę informacji od was, od ciebie widzu. Napisz, w jaki sposób teraz trenujesz. Czy w domu bez sprzętu, czy w domu, ale jednak gdzieś tam walają się po pokoju jakieś hantle. Może w domu trochę większy zapas sprzętu, a może nie przestraszył cię najmodniejszy wirus świata, e, czy też rosnące kaskadowo ceny karnetów i trenujesz na w pełni wyposażonej siłowni. Daj znać w komentarzu, a tymczasem ja chciałbym Ciebie wprowadzić w świat wyboru ćwiczeń. I tak po tym świecie prowadził, żebyś nie tracił czasu, nie zrobił sobie kontuzji i co najważniejsze, miał efekty. Bo właśnie jeżeli chodzi o ćwiczenia, cytując rozdział z mojej książki, nie ma złych ćwiczeń, ale. No właśnie, czym jest to ale? Tym jest to ale, że możemy ćwiczenia dobrać nieadekwatnie do naszych potrzeb. Możemy za dużo trenować klatkę, bo nam się na przykład przyjemnie ćwiczy klatkę, ale zaraz się okaże, że przecież nogi też wypadałoby trenować, żeby zachować równowagę w sprawności, ale nie jest to super przyjemne. No to na przykład z trenowania nóg rezygnujemy. Ale zanim dojdziemy w ogóle do tego, no to uwaga, są ćwiczenia bardzo dobre, takie, które w pakiecie przemycają bardzo dużo, czyli trenują wybraną grupę mięśniową i jeszcze dodatkowo dokładają na przykład zaangażowanie mięśni posturalnych, e, ułatwiają nam na przykład intensyfikację tego ćwiczenia poprzez to, że łatwo czy dorzucić ciężar, czy coś z tym zrobić. Ćwiczenia podstawowe, wielostawowe. Tutaj na myśl niech przychodzą Tobie podciągania na drążku, pompki, pompki na poręczach, wyciskania, leżąc, stojąc, przysiady, wiosłowania. To są właśnie takie ćwiczenia, które na pierwszy rzut oka powinny się kojarzyć jako coś najlepszego. Gdybym miał jechać na bezludną wyspę, miałbym wybrać tylko dwie rzeczy. Pierwsza sprawa oczywiście piłka do siatkówki, druga sprawa, no to coś, nad czym bym bardzo dużo się głowił. Dlaczego to wziąć? No to tak samo właśnie jest w kontekście treningu. Gdybym miał mało czasu, chciałbym wybrać to, co najlepsze, to stawiam na ćwiczenia wielostawowe. Ale tutaj pojawiają się niestety czasem problemy. Jeden. Ćwiczenia wielostawowe są wymagające technicznie i może czasem, żeby nie zrobić sobie krzywdy, nasza uwaga e, kieruje się wokół jakichś ćwiczeń łatwiejszych, może na maszynach, może trochę nas wyręczających i tak dalej. Opcja numer dwa, no to niestety po prostu nie mamy na przykład dodatkowego obciążenia. Jak mamy robić przysiady ze sztangą, jak nie mamy sztangi? Jak mamy podciągać się na drążku, jak nie mamy drążka? Więc dalej, niekoniecznie złe, ale dobre ćwiczenia to są takie, które pozwalają przetrenować dany mięsień, które są możliwe przez nas do wykonania. Na przykład, jak nazbieraliśmy trochę więcej kilogramów, to trudniej będzie nam się podciągnąć na drążku, ale to nie znaczy, że na przykład nie możemy ćwiczyć pleców z ciężarem, czy też z gumą oporową. I z trzeciej strony, pierwsza strona, super dobre wielostawowe ćwiczenia, druga strona, mniej efektywne, mniej wielostawowe, ale też rozsądne ćwiczenia, czyli cały szeroki wachlarz tak naprawdę tutaj po prostu wymyślamy, czy w najgłębszych odmętach internetu jakieś specyficzne warianty treningowe, czy zasłyszane od prapradziadka, który z jakimiś gumami oporowymi coś tam rzeźbił w garażu. I teraz jest trzecia kategoria ćwiczeń złych, czyli ćwiczenia wykonane niepoprawnie technicznie.
Albo dobrane nieadekwatnie do naszych umiejętności. Jak rozpoznać, jakie to są ćwiczenia? Takie rozpoznać, że te prowokują ból. Ból nie w mięśniach, tutaj wracając do zasady, jak boli to rośnie, ta zasada przestaje mieć miejsce, kiedy boli nas na przykład bark, albo kiedy boli nas, kręg- nas kręgosłup, albo kiedy boli nas kolano, to nie rób tego ćwiczenia. Nie chodzi o to, żebyś nie robił konkretnie na przykład przysiadów, jak bolą cię kolana w przysiadach, tylko żebyś wreszcie zaczął robić przysiady poprawnie technicznie. To jest właśnie niekiedy sekret, który się za tym wszystkim kryje. Jeżeli wykonasz poprawnie dane ćwiczenie, ono będzie bezbólowe. Jeżeli na siłę, poprzez to, że chcesz mocniej zaangażować klatkę piersiową, chwycisz sztangę tak szeroko, jak tylko się da, a przy okazji sobie w pakiecie rozwalisz barki, no to to nie tędy droga. Ale wyciskanie leżąc jest świetne, jest dobre pod kątem tego, że łatwo je intensyfikować. Nie trzeba się aż tak głowić, bo dokładamy więcej ciężaru, dalej robimy poprawne wyciskanie. Jak zrobić poprawne? No to to jest motyw przewodni tego kanału. Wyciskanie, przysiady i tak dalej. Wszystko to rozłożymy sobie tutaj na czynniki pierwsze i będę miał jeszcze dla Was dodatkową informację na tym polu, ale właśnie poprawna technika, absolutnie podstawowa rzecz. Czy nasze bieżące możliwości umożliwiają poprawną technikę danego ćwiczenia? Jeżeli tak, no to wybieramy śmiało ćwiczenie i nie martwimy się, że jest ono złe. Może nie będzie najlepsze, może akurat nie mamy tak dużo sprzętu jak zawodowy kulturysta i tak będzie to dobre ćwiczenie, jeżeli je będziemy regularnie wykonywać. Ćwiczymy regularnie w domu, bez sprzętu, spoko. Analogicznie, czy też pompki, czy też podciągania na drążku, to wszystko da efekty. Wisząc, ciągając kolana do klatki, mocno zaangażujemy brzuch, mocno też e, zaangażujemy przedramię, bo nasze ciało trzeba utrzymać, ale też na plecach możemy wykonać łatwiejszy wariant danego ćwiczenia. Kiedy ćwiczenie jest dobre? Kiedy zmusza nas do pracy, kiedy ćwiczenie zostawia nam za duży zapas, robimy sobie w kółko piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści powtórzeń, nic nie czujemy, no to trzeba zmienić na trochę trudniejsze, łatwiej na siłowni dodać sprzętu. W domu mniej jest to łatwe, mniej intuicyjne, ale dalej możliwe i w domu można się doprowadzić do naprawdę świetnej sylwetki. Nie może jakiejś takiej, która będzie pozwalała nam rywalizować z kulturystami, ale jeżeli naszym celem jest zdrowa, wysportowana, proporcjonalna sylwetka, to w domu intensyfikujemy wariant danego ćwiczenia. Robiliśmy przysiady, te nas męczyły. Przysiady przestały nas męczyć, no to akurat wybieramy przysiady jednonóż, w których to na początku na przykład siadamy, żeby tylko wstać, żeby potem kontrolować zarówno opuszczanie ciała, stojąc na jednej nodze, jak i wstawanie. Czyli czy maszyna, czy gumy oporowe, czy hantelki, czy ciężary, czy jakakolwiek inna wymyślna forma, tak długo jak nie prowokuje bólu w stawach, tak długo jak męczy mięsień, który zależało nam na tym, żebyśmy przetrenowali, no to to jest właśnie dobre ćwiczenie. Ale żeby nie było tak pięknie, muszę też rozwinąć wątek, który zacząłem na początku. Nie możemy się e, kierować takim kryterium, że wybieramy ćwiczenia, które są dla nas wygodne, które lubimy, bo uwaga, trening to ma być właśnie coś, czego nie lubimy. To jest właśnie taki trochę mit, z którym walczę właśnie w świecie fitness, że niektórzy mówią, że uwielbiam trening. Nie uwielbiaj swojego treningu, uwielbiaj efekty. Trening ma cię zmęczyć. To, że na przykład lubię pompować łapę, A nie chce mi się ćwiczyć nóg, bo to jest ciężkie, nie chce mi się ćwiczyć pleców, bo to są duże grupy mięśniowe, to właśnie to powinienem ćwiczyć. Jeżeli niewygodnym jest dla mnie pozycja, w której to na przykład ćwiczę tylny akton mięśni naramiennych, a tył moich barków jest słabiej rozwinięty niż przód, to nie ma co się rzucać w nieskończoność na wznosy ramion przodem. Tylko właśnie wtedy trzeba postawić na ćwiczenia, które nie są dla nas super wygodne, bo właśnie po to jest trening. Skonfrontować się z czymś, co jest dla nas obecnie wrzuceniem na lekko głębszą wodę. Ćwiczenia, które nie są dla nas wygodne, które są męczące, ale angażują wszystkie grupy mięśniowe. Nie zapomnijmy o brzuchu, klatce, bicepsach, każdy pamięta, ale są też plecy. Plecy mają różne rejony. Barki to nie tylko przedni akton mięśnia naramiennego, środkowy akton mięśnia naramiennego, który odpowiada razem z plecami za sylwetkę w kształcie litery V, ale też tylny akton mięśnia naramiennego, nogi, nogi z przodu, czworogłowe ud, grupa kulszowo-goleniowa, nogi z tyłu, jest też łydka, są też pośladki, tak samo tricepsy, przedramiona, trzeba ćwiczyć wszystko. Czy w domu, czy na siłowni. Ja Wam przygotuję dużo propozycji, czekam na Wasze komentarze, subskrybujcie ten kanał, żeby być z tym wszystkim na bieżąco, ale właśnie sztuką jest to, żeby w przeciągu swojego tygodnia treningowego, w zależności od tego, ile czasu możemy na to poświęcić, trenować wszystkie grupy mięśniowe. Nie ma ćwiczeń złych, ale niektóre po prostu lepiej wykonać niż inne. Czasem lepiej zrobić przysiad ze sztangą, niż ćwiczyć każdy segment naszej kończyny dolnej e, w trzech czy nawet czterech różnych ćwiczeniach. Ale jak ktoś ma czas, to śmiało niech robi więcej izolowanych ćwiczeń, chociaż ja dalej niezmiennie jestem właśnie zwolennikiem tego, żeby na siłowni spędzić mniej, a nie więcej, żeby przećwiczyć efektywnie ciało, a nie rozwlekać trening w nieskończoność, bo liczy się też dieta, liczy się też regeneracja, liczy się też to, czy my z uśmiechem na ustach spędzamy pozostałe godziny w ciągu dnia, żeby nie windować w nieskończoność kortyzolu, hormonu stresowego, który nie sprzyja budowaniu umięśnionej sylwetki. Na dzisiaj to wszystko. Standardowo odsyłam na stronę zdrowa forma kropka p l, gdzie znajdziecie nasze suplementy, czy też książki z programami treningowymi, które prowadzą od A do Z po zmianie sylwetki. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia. Cześć!